Siema, siema. Trochę mnie nie było, wiem, ale jestem i jestem ze zmienionym contentem, bo jest to GeoGuessr. I ogólnie to widzicie tutaj, że nie grałem nic totalnie, jeśli chodzi o duele w GeoGuessrze. Jeszcze dla tych, co nie wiedzą, GeoGuessr to taka gra, która wyrzuca nas w losowym miejscu na Google Mapsach i naszym zadaniem jest zgadnięcie, gdzie jesteśmy. I kupiłem Pro dzisiaj, nie grałem nic, żadnych dueli, co nie znaczy, że nie mam żadnej wiedzy, bo no, trochę grałem w partii, bo nie trzeba mieć Pro, żeby grać w partii, trochę grałem w partii przed kupieniem. Mm, no dobra, dużo <laughs> grałem w partii przed kupieniem, yy, więc myślę, że przez te brązy, silvery i nawet goldy przejdę bez problemu. Ale no, pogram sobie. Będę wyjaśniał swoje wszystkie guessy, yy, czemu klikam tam, gdzie klikam, żebyście też się mogli czegoś nauczyć, nie? Na tej zasadzie. Yy, niestety brązy nas wyrzucają często, no brązy, silvery nas wyrzucają w dużych miastach głównie. Co szczerze nie podoba mi się za bardzo, no ale jest jak jest. Yy, no tak, mamy na pewno język hiszpański, krótkie blachy, Ameryka Południowa to jest na sto procent. Yy, jest, zamiast stop jest napisane pary, co też pasuje jak najbardziej. Yy, z takimi znakami pomalowanymi na biało-czarno od dołu. Um, kojarzy mi się to najbardziej z Peru, ale nie wiem, ciężko się, wbrew pozorom du- w dużych miastach trudniej się gra niż, yy, niż w, yy, po prostu w lokacjach jakichś losowych. Nie lubię dużych miast, nie lubię movingu ogólnie. Trzeba mieć farta, żeby znaleźć jakieś info. Yy, no właśnie. Nie wiem, kojarzyłem te biało-czarne pomalowane słupki od znaków yy, z Peru, tylko zazwyczaj one są kwadratowe i tak nie wiedziałem, w co klikać. Cyrylicę mamy, mamy Unię. Kojarzy mi się to z Bułgarią od razu. Yy, czy Bułgaria ma tu sens? Mamy pięć pasów, jest ulica napisane, więc z cyrylicą i z napisem ulica. Ciekawe połączenie. Miałem klikać w Serbię, ale mamy antenę. Nie wiem, tak, mamy antenę. W Serbii nie ma anteny, więc yy, w Serbii nie kliknę. Um, Co bym tu mógł kliknąć? No, myślę, że Bułgaria ma najwięcej sensu. Chyba w to pójdę. Hmm. Czy nie? Taki znak. Macedonia? Ever? E, R S. R S. Czyli jednak Serbia. Z anteną, okej. Pierwsza myśl. O, stolica to nie była, ale duże miasto, jak mówiłem. Szkoda, że to tak jest, no ale dobra. Trzeba przetrwać po prostu te duże miasta. Mm. Co my tu mamy? Na pewno Europę tu mamy. O, blacha portugalska, bo jest żółty pasek po prawej stronie. Czy Lizbona, czy Porto, to nie wiem. Liczę na farta po prostu. Albo na to, że przeciwnik nie będzie wiedział i to zakończymy szybciej. No to była Lizbona, on wiedział, że to Portugalia. A miałem farta, bo to w dobre miasto kliknąłem po prostu. I tyle. Okej, żółte blachy. Eee... Chciałbym język zobaczyć, ale klikałbym Izrael, tak jakbym miał klikać teraz. Eee, dobra, będę jeździć w kółko, jak rozumiem. Super, uwielbiam. Tak, tu coś było napisane. Mm, tak, dobra. Mamy ten język. Myślę, że Tel Awiw nie będzie głupią opcją. Eee, powinienem klikać od razu, ale dobra. Lekko bliżej. Um, Dhaka, Bangladesz, no spoko. Ale nigdzie tego języka bengalskiego nie widziałem jeszcze. Jakby... A, dobra, tu jest. Yy, ufam napisom. Czasami za bardzo. Okej, też wiedział. Także żaden damage. Tylko dziesięć to jest całe nic. Okej, nie lubimy takich lokacji. Family Games. No jest angielski, wyjdźmy stąd, super. O, ciekawie to wygląda.
Nie wiem, w co tu klikać tak na pierwszy rzut oka. Tu nie ma paru przednich blach. W większości żółte. To chyba sugerowało Nowy Jork, nie? W sensie żółte blachy to jest tak raczej stan Nowy Jork. Yy, I miasto chyba też. No. Jeśli mówimy o Stanach oczywiście, bo żółte blachy też są w innych krajach. Wiadomo. Okej, co tu jest? Cyrylica tu jest. Wyjedziemy stąd kiedyś, czy tak niezbyt? Chyba niezbyt. Jak antena? To dość długa, w Rosję bym tu poszedł. To nigdy nie wiem w co w Rosji. Eee, też nie ma Unii, co to w miarę potwierdza. Nie wiem, czy w Moskwę po prostu iść? Kliknę. Okej. Okej, on też poszedł w Moskwę. No, jak się nie umie czytać cyrylicy, to na tych movingach na brązie to jest... Jest lipa. Lewostronny ruch jest stop, żółte zewnętrznej, więc jesteśmy gdzieś w południowej Afryce. Eee, co więcej, te góry jak w Lesotho trochę. Słupy jakieś. Eee, nie widzę takich typowych domków z Lesotho. To by mogło mi potwierdzić moją teorię. Lub obalić. Eee, to będzie po prostu R P A w takim razie? Nie wiem. To niby duże miasto mają być. Kliknę jakieś, jakoś tak. Co to było? Lesotho było? Nie, czekaj. Tak, było, okej. G G. sto pięćdziesiąt punktów. Sporo. To lecimy z kolejnym duelem. Polak. Dzień dobry. Yy, Okej, mamy, mamy pick-up. Yy, jedziemy po lewej?
Co? Czekaj, czekaj, mam... A, Kenia po prostu. Nie wyglądało mi tak jak Kenia, no ale to jest magia dużych miast jednak. Zaćmienie mózgu dostałem, no. Eee, Mombasa, okej, nieważne. Szkoda, że tak późno znalazłem to info. Mhm, białe auto, od razu Ameryka Południowa vibe. Eee, Santa Lucia. Eee, czarne auto. I co, w Peru idziemy? Są te znaki pomalowane tu, te słupki na biało-czarno. Czarne auto typowe dla Peru. Eee, język hiszpański, który i tak jest używany tu wszędzie, w całej Ameryce Południowej. Praktycznie w całej. No, w sensie hiszpański, portugalski, ja tam rzadko kiedy mi się to udaje rozróżnić. Dobra, jeszcze raz. To szybko, szybkie to było. Oj, znowu, <laughs> znowu bananek. Siemka, siemka. Mm, tak, jedziemy z prawej strony. Co tu jest napisane? Okej, żółta blacha, ale chyba tylko jedna. O, co tu jest? Monterrey. E, poczekaj, Monterrey. E, dużo tych żółtych. Bardzo dużo. E, a żółte z Unią Europejską to... No, albo Holandia, albo Luksemburg. Mhm. Jest tu jakieś większe info? Chyba niezbyt. Nie chcę głupoty zrobić, bo... Nie, to jest Luksemburg na pewno. Eee... Nie wiem, ja się strasznie niepewnie czuję na tych dużych miastach. Takie głupie, o, prawie pięć ka zrobiłem. Duże miasta mają jednak ten problem, że można łatwo trafić jakąś sprzeczną informację. E, czy to jest Singapur? To jest Singapur. E, Takie znaki y, z drogą, ogólnie ta czcionka to jest typowa dla Singapuru. Nie wiem, fajnie jest po prostu zapamiętać o te znaki. E, też często są czarne blachy, takie kwadratowe, widoczne. E, I nie wiem co, i wygrałem chyba, tak, G G. No to jeszcze raz, bo kolejna szybka gierka była. Tym razem ktoś inny. Jakiś Brazylijczyk. Bangladesz z tym językiem. Więc klikam w Dakę. I tak tego nie przeczytam. Yy, Jak jest taka linia i z niej tak jakby litery zwisają, nie wiem. Jakby widać, o co chodzi, nie? To jest Bangladesz. Yy, lub India czasami, ale znaczy Indie w sumie też dość często, tylko Indie mają to do siebie, że mają tragiczną kamerę, tak zwany shitcam i to... No. Jak jest shitcam, to wtedy... I ten język to to jest północ Indii zazwyczaj. Ale dobra, mniejsza o to. E, one way. Nie znam tych blach, bo to są blachy jakiegoś stanu. Ja nie znam blach stanów, niestety. Więc będzie trzeba szukać jakiegoś innego infa. Come on. Illinois, fajnie. E, mamy Illinois, więc klikamy w Chicago. No to jeszcze nie jest koniec. <laughs> Już blisko. Już blisko. Eee, chwila, co to było? Eee, zwy-, zwykłe blachy europejskie. <clears throat> Prag, no spoko. Jest kropka trzy. Jest język czeski. Byłem w tym <laughs> miejscu. Ciekawie, ciekawie. Um, Okej, wiedział. I był bliżej. Ale porówno damage. <clears throat> W sensie punkty, więc zero damage'a. I jedziemy po lewej, bo znak był ustawiony na lewej stronie. Give way jest napisane na czarno, więc to jest Australia. Jak był na czerwono, to Nowa Zelandia. Taka śmieszna meta. Eee, coś więcej?
O nie, chwila, to są w ogóle te... O, no stopping. Eee, no, jak no stopping, to chyba w Sydney bym klikał. Bo jak jest taki czerwony znak no stopping, to jest wtedy New South Wales, ten region. Eee, nie ma żadnej żółtej blachy, a Sydney ma żółte blachy. Dobra, trudno. To było tu. Okej. Bez żółtych blach, co jest ciekawe w sumie. No to co, to, to by było na tyle. Eee, mam nadzieję, że wam się podobało. Eee, I co? I będę robić więcej filmów z GeoGuessra. Będzie trzeba wyjść z tego brąza, potem <laughs> no, dojść do jakiegoś sensownego elo, po prostu sensownej jakiejś rangi. Bo póki co to nie ma o czym mówić, to jest bron- jak jesteśmy w brązie jeden. Więc no, mm, dzięki za oglądanie i do następnego.